Witam. W tej części omówimy, w jaki sposób ustalać parametry na wykresie, jak również w jaki sposób ogólnie konfigurować cały wykres. Jeżeli chodzi o średnie, jakie wykorzystujemy, to przede wszystkim wykorzystujemy na wykresie M30 średnią wykładniczą 48-okresową EMA, jak również 120-okresową EMA. Te dwie średnie symbolizują zarówno jeden dzień sesyjny. Pamiętajmy, że waluty są kwotowane przez całą dobę i 48 okresów dla 30-minutowego wykresu jest to jeden dzień i 120 okresów tutaj określa trend z ostatniego 2,5 dnia. Także to jest przede wszystkim pierwszy sposób na filtrowanie walorów. Widzimy, że w momencie, kiedy te średnie jedna znajduje się nad drugą, jak również widzimy przyspieszenie średnich, czyli jest to sytuacja, w której jedna oddala się od drugiej i widzimy, że to miało miejsce od momentu przecięcia. Zaczynają się oddalać, czyli ten trend zaczął przyspieszać. Następnie możemy uznać, że ten walor jest wart naszego zainteresowania, ponieważ spełnia wszystkie kryteria. Trend jest silny trend wzrostowy, objawiający się tym, że średnie przyspieszają. Dlatego też schodzimy na interwał 5-minutowy i na 5-minutowym interwale wykorzystujemy następujące narzędzia. Jest to Bollinger Bands, interwał sześciookresowy, odchylenie standardowe 3, Williams Percent Range 48-okresowy, jak również wykorzystujemy Stochastic Oscillator 6, 3, 3. Takie są ustawienia. Metoda średniej może być zarówno prosta, jak i wykładnicza. Nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia przy akurat tak niskich wartościach. Ja używam prostej, z tym, że proszę pamiętać, że Stochastic jest to jedynie narzędziem pomocniczym i zostanie wytłumaczone dokładnie w następnej części tego nagrania. Także w skrócie, William Percent Range 48-okresowy przyjmuje wartości względem ostatnich 4 godzin. 48 okresów dla wykresu 5-minutowego jest to wykres, tu są właśnie wartości z ostatnich 4 godzin.
I na podstawie tych wartości określa, czy cena jest przewartościowana, czy też może niedowartościowana. Z powyżej minus 20 przyjmuje się, że dany walor jest przewartościowany, poniżej minus 80, że jest niedowartościowany. Bollinger Bands, Stochastic przyjmują tej wartości 30-minutowe. Bollinger Bands właściwie sześciookresowy plus odchylenie standardowe, 3 odchylenia standardowe, nietradycyjnie 2 i Stochastic 633. Natomiast jeżeli chodzi o zastosowanie tej metody na wykresach amerykańskich akcji chociażby, to tutaj musimy w pewien sposób zmodyfikować te średnie. Jeżeli chcemy wykorzystać to narzędzie do analizowania rynku akcji amerykańskich, musimy przede wszystkim ustawić średnią wykładniczą 13-okresową, jak również 33-okresową. Proszę pamiętać, że faza notowań ciągłych trwa od godziny 15:30 do 22, co daje 6 godzin. W związku z tym właśnie jest ta 13-okresowa średnia, natomiast 33-okresowa jest to około 2,5 dnia. Ostatnio oczywiście względem aktualnej ceny. Także proszę pamiętać, że w momencie, kiedy korzystamy z tego narzędzia na rynku walutowym, dwie średnie to 48-okresowa i 120, natomiast na rynku amerykańskich akcji jest to 13 i 33-okresowa. Jeżeli chcemy stosować na jakimkolwiek innym rynku, musimy pamiętać, żeby odpowiednio to zmodyfikować, żeby średnia krótkookresowa przyjęła wartości z ostatniego dnia czy też sesji, natomiast ta średnioterminowa przyjęła wartości z 2,5 dnia.